Każdego roku wybierane jest Młodzieżowe Słowo Roku. Ja co prawda optowałbym za geriatrycznym słowem roku, jak na przykład absztyfikant, obstalunek i oczywiście plusquamperfectum, czyli czas zaprzeszły. Mówię o tym dlatego, że niedawno nasi wojskowi wrzucili zdjęcia z nadgranicy i w komentarzach w mojej bańce informacyjnej zawrzało od zachwytów wyrażanych młodzieżowym słowem aura. Zastanowiłem się, które zdjęcie z Warszawy czasów okupacji ma dla mnie aurę. Opcja była tylko jedna. Tych dwóch dżentelmenów. Oficerki, bryczesy, szyk i miny ludzi, z którymi nie warto zadzierać. I słusznie, bo to egzekutorzy wyroków polskiego państwa podziemnego. To Tadeusz Towarnicki, naprawa, i Stefan Sosnowski, Rawa. Ale bohaterem tego zdjęcia jest też Warszawa. To rok tysiąc dziewięćset czterdziesty drugi, sierpień. Pomyślałem, że zidentyfikuję, gdzie to zdjęcie było robione. Ulica jest szeroka, co już nam wiele mówi. Zobaczcie, tu stykają się dwie kamienice boniowaniem, potem trzy okna, kolumny i balkon. Jako że mam dość dobrą pamięć, to skojarzyłem to miejsce, bo identyfikowali je ludzie z warszawskiej identyfikacji. Tło się zgadza. Styk boniowania, trzy okna, kolumny, balkon. Popatrzmy na inne zdjęcie. Styk kamienic i pozostałe elementy jak wcześniej. Nasi likwidatorzy byli w Alejach Jerozolimskich. Patrzymy spod numeru jedenaście w kierunku numeru dziewięć, czyli w stronę Wisły, czyli dziś na wysokości mniej więcej sklepu z używaną odzieżą. Nie ma już tego miasta i tamtych ludzi. Warto jednak pamiętać, po czyich śladach tu chodzimy.